Nadszedł wrzesień, a wraz z nim uczniowie wrócili do szkolnych ław. W placówkach edukacyjnych w całym kraju odbyły się uroczyste akademie z okazji rozpoczęcia nowego roku szkolnego. Jak informują przedstawiciele Wydziału Edukacji Puławskiego Urzędu Miasta, do szkół podstawowych prowadzonych przez miasto uczęszcza obecnie 3625 uczniów. 467 z nich rozpocznie naukę po raz pierwszy. Z kolei w miejskich liceach ogólnokształcących w tym roku będzie uczyć się 1445 osób. 462 z nich to uczniowie pierwszych klas. Jeśli chodzi o szkoły ponadpodstawowe prowadzone przez powiat puławski, to z informacji przekazanej przez rzecznika Starostwa Powiatowego w Puławach wynika, że w tym roku uczęszczać do nich będzie 4325 uczniów. W tym roku utworzono 45 nowych oddziałów, do których zapisanych jest 1484 uczniów. Nowy rok szkolny przynosi dla uczniów i nauczycieli pewne zmiany. W pierwszych klasach szkół ponadpodstawowych wprowadzony został nowy przedmiot Historia i teraźniejszość, który docelowo ma zastąpić wiedzę o społeczeństwie. Na lekcjach edukacji dla bezpieczeństwa mają pojawić się elementy przysposobienia obronnego. W maju matury będzie zdawać pierwszy rocznik absolwentów czteroletnich liceów ogólnokształcących, którzy uczyli się według nowej podstawy programowej. Rok szkolny 2022-2023 zakończy się 23 czerwca.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski 2 u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie 40 funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od 39 do niemal 62 metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał 2023 roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S.A. przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Telefon 81 888 55 15. Pełna oferta na stronie www.magdom.pl.